Dzień dobry Państwu. Wszystkich serdecznie zapraszam jutro o 16 na Wojska Polskiego 38 na otwarcie nowej manufaktury, gdzie są ręcznie robione pierogi i pasta. Nasza manufaktura wyróżnia się tym, że wszystko robimy na miejscu, u Państwa na oczach. Wybraliśmy dla Państwa najlepsze składniki kawy Kimbo i herbaty Richmond. Zapraszamy do nas, Wojska Polskiego 38, manufaktura pierogi i pasta. A z czego zacząć? Mówić dzień dobry czy coś? Dobrze, dobrze. Już. Nasza manufaktura produkuje.